Fantastyczne.
Kasiu jest sama ze sobą.
Dzisiaj na śniadanie robię coś mega, mega, mega prostego. Będzie to jaglanka na mleku z bananem, śliwkami, bo mamy już takie do wyjedzenia. A tutaj mam zamrożoną kostkę mleczka kokosowego. Tu jest chyba 50 gramów i będę to dodawać. Najważniejsza rzecz z kaszą jaglaną jest taka, żeby ją przepłukać kilka razy na przemian zimną i bardzo ciepłą wodą, bo jak tego nie zrobicie, to ona jest gorzka.
Myjemy kaszę jaglaną ciepłą i zimną wodą na zmianę. Zalewam napojem roślinnym, ewentualnie mlekiem, dorzucam kostkę mleczka kokosowego, wiórki kokosowe i gotuję do miękkości kaszy. Kroję sobie banana i śliwki, te są już takie na wyczerpaniu naprawdę.
I to jest moje śniadanie. Tu jest owsianka, tu są banany, owsianka ma trochę wiórek kokosowych, a tu są śliwki już takie naprawdę na końcu swojego życia.
Teraz bardzo prosta, szybka sałatka. Sałata, burak, grzanki, feta, orzechy włoskie i sok z cytryny z czosnkiem i olejem. Do sałatki dodaję buraki. To są ugotowane buraki. Do tego trochę fety. Dolewam mój sos. Dorzucam posiekane orzechy włoskie, mieszam i wykładam na całą sałatkę po prostu grzanki. I to wszystko. Pyszna, szybka sałatka.
Bardzo dobre, ale...
Do mnie mówisz?
Bardzo dobre, ale wczoraj mój chłopak zostawił chleb bez luźno na blacie i twarde grzanki są strasznie. Mówię to, żeby wiedział, że to jego wina. Dobre! Lubię buraka, ale nie tak, żeby tak go po prostu dodać do sałatki czy coś. Robiłam zupę, robiłam risotto, ale tak w sałatce? No lol, dobre. Feta wszystko zmienia. Smak fety naprawdę. Teraz będę robić kotlety z batatów, zielonej soczewicy, pieczarkami i z cebulką. To będzie wszystko w środku. Cebulka i pieczarki będą podsmażone. Jeszcze nie znam proporcji, bo wymyślam teraz to na spontanie. Więc zobaczymy tak naprawdę, co z tego wyjdzie, ile będę musiała dosypać jakiejś bułki tartej, mąki. I mam nadzieję, że nie będę musiała użyć jajka, bo chciałam, żeby ten przepis był wegański.
Kroję cebulę na całkiem drobną kostkę. Podsmażam ją na odrobinie oleju. Kroję sobie wszystkie pieczarki. Mieszam cebulę. Dorzucam do niej wszystkie moje pieczarki. Polewam sosem sojowym, żeby puściły wodę i smażę. Bataty obieram i kroję na mniej więcej takie małe kostki. Czym mniejsze będą, tym lepiej się ugotują. Dorzucam do garnka razem z soczewicą. Dorzucam wodę, liście laurowe, ziele angielskie i gotuję.
Do tych burgerów podsmażę na patelni białą fasolkę konserwową z jakimiś przyprawami. Fasolka będzie jednak z piekarnika. Polałam ją odrobiną oleju, posypałam przyprawą do ziemniaków i dałam odrobinę płatków drożdżowych.
Całość ubijam taką ubijaczką do ziemniaków. Wygląda to obrzydliwie. Dorzucam pieczarki, przesypuję do większego garnka oczywiście i mieszam. Wygląda to w ten sposób. Dorzucam pieprz, czosnek, trochę sosu sojowego.
Mam tu 70 gramów bułki tartej i będę dosypywać po trochę i mieszać i zobaczymy, jaka będzie konsystencja.
Dosypuję bułkę tartą, mieszam tak, aby konsystencja mi odpowiadała, żeby te kotlety się lepiły ze sobą i lepię kotlety.
5 kotletów po 150 gramów tej masy z garnka i pół, który ma 75, czyli 5,5 kotletów. Ja dzisiaj zapewne zjem tylko jeden. Pachną spoko. Dużą robotę tutaj zrobił sos sojowy i liść laurowy z zielem angielskim. Pieczarki też są, cebulka jest, myślę, że będzie to dobre.
Bułki przekrawam i podsmażam na suchej patelni. Kroję sobie moje ulubione warzywa do burgerów, czyli pomidora i ogórka konserwowego. Na rozgrzany olej wrzucam burgery. Na bułkę nakładam połączenie majonezu z keczupem. To mój ulubiony sos do burgerów. Na to dochodzi sałata. Ja dałam takie dwa liście, burger, ogórki, pomidory i zakrywam.
Ale gigant! Pachnie nieziemsko. Będę teraz robić coś w stylu takiego omleta, tylko że będzie on taki zawinięty z farszem z boczniaków, pieczarek, cebuli. Do tego będzie sosik czosnkowy, pomidor i tu mam jajka, jeszcze chyba wezmę kilka, może dwa, bo to będzie dla mnie i dla chłopaka. A tutaj mam białko jaj, które zamroziłam, bo potrzebowałam tylko żółtka w pewnym momencie, więc stwierdziłam, że zamrożę i zużyję właśnie do takiego dania.
Kroję resztę cebuli, pieczarki i boczniaki. Podsmażam cebulkę, dorzucam pieczarki.
Mam tutaj jedno białko rozmrożone i jedno zwykłe jajko. Dodam sól, czosnek, pieprz, jeszcze trochę ziół i trochę mąki. Ale wszystkie proporcje będą w opisie. Tak wygląda moja masa. Dolałam troszkę wody, ale Wam na dole dam proporcje, jakbyście robili z całych dwóch jajek. I zamiast jogurtu posmaruję czymś takim, bo stwierdziłam, że będzie smaczniej.
Na patelnię wylewam moją masę, sprawiam, żeby to było w miarę okrągłe. Po przewróceniu próbuję smarować, dorzucam grzyby, pomidory i składam. I to wszystko.
Pora przetestować. Matko, jakie to jest dobre. Fantastyczne. Jeszcze.
Te boczniaki i pieczarki, sztos, jeszcze sos sojowy do tego, ten serek śmietankowy, pomidor, żeby było jakieś surowe warzywo. Jak trafi mi się takie super mocne połączenie grzybów i tego serka śmietankowego, to to smakuje jak taki grzybowy, pieczarkowy sos, na przykład do placków ziemniaczanych. Przepyszne. O, nie jestem mistrzem w kuchni. Obierając ziemniaki obrałam sobie trochę paznokcia. Kiedyś sobie pokroiłam kawałek palca, także różne rzeczy się zdarzają w kuchni.
Dziękuję Wam bardzo za ten dzień jedzenia ze mną. Mam nadzieję, że któryś przepis Wam się spodobał i widzimy się w następnym filmie. Cześć!